Dzień dobry Państwu. Tak jak obiecaliśmy, na pytania, które się pojawiły w czacie, odpowiedzi. Bardzo dużo pytań było o dawki nawożenia, o zbilansowanie nawożenia organicznego, mineralnego. Proponuję to załatwić w inny sposób, dlatego że było tych pytań całkiem sporo i te odpowiedzi by zajęły zbyt dużo czasu, a też byłyby pewnie nieciekawe dla innych osób, więc proponuję, że pojawi się tutaj adres e-mailowy do naszego biura. Proszę na ten adres po prostu wysłać maila, że chciałbym na przykład kalkulator nawozowy. Tam nie trzeba wiele pisać. Ja wyślę wtedy na ten adres kalkulator właśnie do wyliczania tych nawozów i łącznie z instrukcją wideo, jak to zrobić, i myślę, że każdy sobie poradzi. Było jeszcze troszeczkę pytań o na przykład o formy, czy na przykład jak jest pytanie o formę nawozu, a nie dawki. Witam. Czy warto stosować rzędowo N P K osiem dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery w ilości dwieście pięćdziesiąt kilogramów zamiast polidapu, wprowadzając przy okazji dodatkowo potas? potas? Myślę, że jeśli już ten nawóz jest kupiony, to oczywiście można go wsypać do podsiewacza, ale nie w ilości dwieście pięćdziesiąt kilogramów, tylko przykładowo tam wrzucić sto, sto dwadzieścia kilogramów, resztę rozsypać przed siewem. A na przyszłość do podsiewacza kupić taką formę azot, nawozu, gdzie jest dosyć dużo formy amonowej i, i trójfosforanu łatwo dostępnego, bo chodzi nam o to, żeby kukurydza w tych początkowych fazach rozwoju, gdy gleba jest jeszcze zimna, pobierała skutecznie fosfor. A potas tak naprawdę jest potrzebny troszeczkę później, kiedy już kukurydza ma dobrze rozwinięty system korzeniowy. No tak mówię z pamięci osiem, dziewięć, więcej liści i tak naprawdę ten potas, który jest wysypany, że tak powiem, przed siewem, wymieszany z glebą, jest jak najbardziej dostępny. Poza tym nie ryzykujemy tego, że w tej płytkiej warstwie blisko powierzchni ziemi jest duża koncentracja nawozu. No i jak się zrobi e, przykładowo sucho, no to te nawozy niestety nie będą dostępne. A te, które będą <clears throat> w jakiś sposób wymieszane z glebą, umówmy się, rozcieńczone tak jakby na różnych wysokościach, kukurydza będzie szukała tych składników, korzenie będą rosły. Wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie. <clears throat> Czy mocznik pod orkę wiosenną może być? No, dobre, dobre rozwiązanie. Można, pod, żeby tylko nie było to zbyt blisko siewu, jak najbardziej można wysypać mocznik na, na glebę i zaorać. Bierzemy wtedy pod uwagę to, że ten mocznik się będzie zachowywał tak, jakby był z inhibitorem ureazy. On troszeczkę później będzie dostępny, ale myślę, że jeśli w podsiewacz zaaplikujemy choćby coś takiego jak fosforan amonu, to na ten start kukurydza będzie miała wystarczającą ilość azotu i to w tej dobrej formie amonowej dla niej, a później się dobierze, że tak powiem, do tego mocznika i ten mocznik będzie po prostu dłużej dostępny. Kolejne pytanie. <clears throat> Jak ograniczyć straty wody wiosną podczas orki wiosennej? Orka jak najwcześniej wczesną, jak najszybciej wczesną wiosną i ewentualnie zawłókować, czy czekać i bezpośrednio orka, uprawa i siew? No, ten ktoś sam sobie odpowiedział na pytanie. Jeśli ta orka jest potrzebna, no to trzeba zrobić ją jak najwcześniej, żeby gleba się no, odleżała, żeby na tyle, ile mogły, odbudowały się po prostu te kapilary, którymi woda później podsiąka, no z góry nie pada, więc możemy liczyć tylko na tą wodę, która jest z głębi gleby. No orka, wiadomo, wszystkie zabiegi uprawowe przerywają te kapilary, gleba się musi odleżeć. No a włóka ograniczy po prostu to powierzchniowe parowanie, także jak najwcześniej wiosną i, i zawłókować, <clears throat> jak troszeczkę zacznie obsychać. Czy głęboszowanie pola wiosną pod kukurydzę jest wskazane? Jeśli, aha, czy jest wskazane? Powiem tak, że jeśli jest podeszwa płużna, a, albo jest ta gleba ubita, no przykładowo gdzieś tam wjeżdżamy na pole, poprzeczniaki, uwrocia, to warto by było chyba większość pól zgłęboszować w tym miejscu, bo tam gleba jest zwykle dosyć mocno ubita. Kukurydza nie lubi gleby ubitej, dlatego że te korzenie nie mają takiej dużej siły przebicia, to są, to jest system korzeniowy, wiązkowy, więc głęboszowanie jak najbardziej ma sens. No zróbmy to tak, żeby to jak, naj, jak najmniej tą glebę po prostu przesuszyć, ale jakby patrzeć na mniejsze zło, no to to głęboszowanie będzie mniejszym złem niż zostawienie gleby z podeszwą płużną. Tu są takie dwa pytania związane z siewem kukurydzy po, po na przykład po trawie czy po życie na, na kiszonkę. Kiedy należy podać azot w postaci mocznika po zbiorze mieszanki gorzowskiej, a przed siewem kukurydzy? Nie możemy tutaj sobie pozwolić na odstęp czasowy minimum dziesięć dni. Pole będzie uprawiane tradycyjnie, mało czasu. Faktycznie, czasu jest wtedy mało, ale pamiętajmy też, że na plus, żeby nie robić takiej długiej przerwy ona nie jest wtedy aż taka konieczna, to, to jest to, że ta gleba będzie już cieplejsza i te przemiany mocznika zajdą po prostu wcześniej i nie ma potrzeby robienia takiej długiej przerwy. To wyjdzie naturalnie, jakiś tam dzień czy dwa po wysiewie nawozu możemy tą kukurydzę wysiać. To ta, ta gleba już będzie na tyle ogrzana, że ta faza tego wysokiego odczynu P H prawdopodobnie zajdzie może w dzień siewu albo nawet przed dzień siewu. <clears throat> Jest jeszcze dodatkowe pytanie, czy można wysiać sól potasową i mocznik razem. Można jak najbardziej, nic tutaj jedno z drugim się, że tak powiem, nie, nie gryzie. <clears throat> Nawozy, nawozy fosforowe, potasowe rozsiane wczesną wiosną wymieszać z glebą. Mocznik rozsiany dziesięć czternaście dni przed siewem kukurydzy należy wymieszać z glebą, to jest pytanie. I czy jeszcze bezpośrednio przed siewem jeszcze raz uprawić glebę? Ja bym to zrobił tak, że jeśli już planujemy wysiew tych część, części tego nawozu fosforowego wiosną, bo tak, tak zresztą zalecamy, całego potasowego przed siewem, to zróbmy to ten, przykładowo te dziesięć czternaście dni przed siewem razem z mocznikiem. To będzie jeden wjazd na pole mniej. Ewentualnie jeśli będzie to tak, że siejemy już troszeczkę później tą kukurydzę, że ta gleba się trochę ogrzała, to może być nawet tydzień przed siewem. To już wtedy za jednym wjazdem i co by przemawiało za tym, żeby nie robić takiej długiej przerwy. Jeśli zrobimy to faktycznie te dziesięć czternaście dni, a będzie już w miarę ciepło, to jest duże ryzyko, że chwasty urosną duże. No i teraz jest pytanie, czy ta uprawa przedsiewna, czy jeszcze w ogóle będziemy wjeżdżać przed siewem kukurydzy, coś robić, czy ona je zniszczy, czy też na przykład trzeba by było zniszczyć je herbicydem totalnym. Tu, tu proszę się zastanowić jeszcze nad, nad, tym, nad tą kwestią właśnie tych pojawiających się chwastów, jeśli jest ta za długa przerwa. Właśnie to wyszło w czasie rozmowy, bo dzisiaj rozmawialiśmy rano z, z naszym tutaj znajomym rolnikiem, który mi zwrócił na to uwagę. <clears throat> Poferment z biogazowni lepiej zastosować pod orkę wiosenną czy przed siewem pod agregat uprawowy. Jeśli by to było moje gospodarstwo, to bym rozlał ten poferment przed orką wiosenną, wtedy przerzucam go troszeczkę głębiej, wtedy później, później jak by się robiło przykładowo sucho, to on będzie, te składniki, które się tam jak po mineralizacji będą dostępne, będą lepiej dostępne niż na przykład gdzieś tam będzie to płycej, no i też nie będziemy przesuszać gleby, chcąc głęboko go wysiewać przed siewem.
Zastanawiam się, jak podejść do uprawy gleby wiosną. Pierwsza opcja: potas i mocznik łącznie na kilka tygodni przed siewem, uprawa na około osiem do dziesięciu centymetrów. I druga opcja, potas kilka tygodni przed siewem, uprawa osiem do dziesięciu centymetrów, mija jakiś czas i dziesięć do czternastu dni przed siewem podaję mocznik i uprawa gleby. Czy zasadne jest dzielenie tych zabiegów, no, tego podawania nawozów? Ja uważam, że nie ma sensu. Zróbmy ten potas i mocznik przykładowo te dziesięć do czternastu dni przed siewem, wymieszajmy z glebą i mamy jeden wjazd na pole mniej. Witam, mam pytanie o uprawę, ponieważ zrobiłem głęboką uprawę karatem jesienią i czy wiosną też mam tą maszynę, maszyną robić na głęboko? Tak jak wspominałem, kukurydza lubi, jeśli jest uprawa głęboka. Jeśli to będzie uprawa jesienna na, na głęboko po tym polu, tam wiadomo, nie jeździliśmy, nie ubiliśmy tego, to ona będzie bardzo wdzięczna za tą właśnie głęboką jesienną uprawę, a na wiosnę już nie, nie róbmy tej głębokiej uprawy, bo raczej nie będzie takiej potrzeby. Chodzi też o to, żeby na ile to jest możliwe, te głębokie uprawki robić wcześniej, żeby później gleba mogła odbudować te wszystkie kapilary, którymi woda podsiąka, o których, o których już mówiłem. A później to już tylko jakby przerywać parowanie, żeby jak najmniej tą glebę, jak najpłycej i jak najmniej na wiosnę ją ruszać. Kolejne pytanie jest bardzo ciekawe, dotyczy wprawdzie odmiany yy, konkretnej kukurydzy. Czy Celticus poradzi sobie na działce nieuprawianej dwadzieścia lat? Ja bym to pytanie rozbudował w ogóle o kukurydzę yy, i yy, powiem tak, widziałem takie yy, pola, gdzie długo nic nie było uprawiane i trafiła na nie kukurydza. Być może czasami na takie pola trafiają też inne rośliny, ale z tego powodu, że zajmuję się kukurydzą, no to jeżdżę oglądać kukurydzę. I powiem tak, trzeba zrobić badania gleby. Jest jeszcze trochę czasu. Nie odpuszczajmy sobie tego, dlatego że później może być niemiła niespodzianka, jak w okolicy kukurydze wszystkie będą ładnie zielone, a to nasze pole takie, którego nie znamy, no bo przez dwadzieścia lat, no to nie wiem, dlaczego nie było uprawiane. Być może nie była tam zbyt ciekawa gleba, nie wiadomo jaki jest odczyn P H, dlatego zbadajmy chociaż na te podstawowe składniki na odczyn P H. Będziemy wiedzieli, co tam w tej glebie jest. Zawsze możemy dostosować nawożenie, ewentualnie interwencyjnie jakby możemy zastosować choćby kredę nawozową, żeby chociaż troszeczkę to, to, to P H poprawić. No i jeszcze jest bardzo ważna rzecz, gdzieś powiedzmy w drugim, trzecim tygodniu marca proponuję jakieś tam kilka ziemniaków po prostu dosyć grubo pokroić i nie wiem, jakie to duże jest to pole, no może nie kilka to będzie za mało, ale pójść na pole, jakieś mieć takie patyczki czy coś takiego i szpadel i na głębokość tam kilku centymetrów te zakopać te, te pocięte ziemniaki.
I mniej więcej po kilku dniach przyjść i odkopać i zobaczyć, czy tam nie powgryzały się drutowce. Dlatego, że jeśli, że jeśli te drutowce wgryzą się w te ziemniaki, no to znaczy, że one są i będą czekały po prostu na, na tą kukurydzę, y, którą posiejemy i zniszczą ziarno, ewentualnie później będą przegryzały kiełki i nic nie będziemy mogli zrobić. Jeszcze kilka lat wstecz można było zastosować insektycyd doglebowy, ale już to rozwiązanie jest nieaktualne na ten moment. Także zostają zaprawy, tak oficjalnie zostają tylko dwie zaprawy insektycydowe. Jest jeszcze jeden taki komentarz, to już nie jest pytanie. Celticus, petarda, odmiana, bardzo dużo ziarna, a mała szyszka. Podoba mi się to określenie zamiast kolby szyszka, bo faktycznie jest tak, że wiele tych kolb wygląda na, takich, na takie dosyć cienkie, prawda? A później się okazuje, że mucimy i jest bardzo wysoki plon ziarna. W większości naszych odmian jest bardzo cienka osadka, a ziarno ma wysoką masę tysiąca ziaren. No i później jest takie miłe zaskoczenie, że te regularne kolby, które nie wyglądały na przykład na jakieś tam bardzo duże, dają wysoki plon ziarna. Myślę, że w ten sposób wyczerpałem większość pytań, które nie, na których nie było wcześniej odpowiedzi. Tak jak wspominałem, z tymi nawozami proponuję no po prostu się odezwać mailowo, temat załatwimy, jak ktoś nie będzie mógł sobie poradzić, to pomogę. Zapraszam na kolejny webinar, który będzie już niedługo o życie hybrydowym. Poprowadzi to nasz kolega, produkt manager od żyta hybrydowego Bartosz Rudzki. Będzie na pewno ciekawie i praktycznie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.